Oto jest spółka zło Dundersztyca. Same rachunki. O, zniżka na friko burgera. Pychota. E, uch, jaki słodki maluszek. Co taki uroczy koteczek robi zupełnie sam w centrum miasta? Nazwę cię pan Puszek Spodniuszek, bo jesteś mięciutki i wyglądasz, jakbyś miał na sobie spodnie. Przypominasz też mojego wuja spodniousza.
To jak robimy? Kąpiel, para, sauna i prysznic? Czy prysznic, para, kąpiel i sauna?
Cześć, Fretka.
Cześć, N, N, nasz, znaczy się...
Cześć, Jeremiasz.
Idę na akcję dobroczynną budować dom. Może pójdziemy razem?
Nie możemy, bo idziemy właśnie do... Au!
Jej, akcja dobroczynna.
Przecież miałyśmy... Au!
E, nie ma sprawy, skoro jesteście zajęte.
Ej, a co to niby było?
E, chwileczkę. Nie chcę, żeby się dowiedział, że idziemy do spa. Jeszcze uzna mnie za jakąś egoistkę.
Fretka?
Uno momento, por favor. Słuchaj, poudajemy chwilę, że mu pomagamy, a potem pójdziemy do spa.
Fretka!
Państwa telefon jest dla nas ważny. Prosimy czekać na połączenie z konsultantem. Jeszcze zdążymy na nasz dzień spa.
Fretka, ale jeśli wolisz spędzić dzień w spa,
Jaki dzień w spa? Powiedziałam przecież dzień hurra! No wiesz, hurra, że mogę pomóc zbudować dom. <laughs> Nie mogę się doczekać.
Sól, szczotka, ładnie, ładnie. Mleczna kąpiel, dobrze. A gdzie bufort z wodorostami? Ej, Ferb, właśnie przewieźli wulkan!
Przed użyciem należałoby ją tylko trochę ostudzić.
Och, słodziutki, malutki koteczek. Wiem, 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 wiem. Dawno nie jadłeś tuńczyka. Jedz sobie na zdrowie, a ja tymczasem dopracuję mój najnowszy projekt. <laughs> Ja maluję! <laughs> O, znalazłeś plany techniczne. Podobają ci się moje... Nie, nie! Tylko nie plany! To jedyne... Nie! Stój, co ty wyprawiasz? Malowałem cały...